Rozciągające się nad wybrzeżami Pacyfiku Chile oferuje góry, pustynie, metropolie, lasy i lodowce. Zapraszam do oglądania. W dwa tysiące dziesiątym z powodu trzęsienia ziemi w kopalni San Jose zostało uwięzionych trzydziestu trzech górników. Ich akcję ratunkową śledził cały świat. Po siedemnastu dniach wywiercono otwór prowadzący do podziemnej komory w celu dostarczania żywności i leków. Potem skupiono się na finalnym, szerszym otworze, którym wydobywano na powierzchnię górników. Wszystkich udało się uratować. Północ Chile to krajobraz pustynny. Piaski i spękana ziemia są urozmaicone przez wulkany, gejzery i formacje skalne. Na Atakamie deszcz potrafi padać raz na kilkadziesiąt lat, a skromna roślinność wodę pobiera z mgły. Południe kraju jest już zdecydowanie lesiste. Porastają je bukany, araukarie, a także krzewy bambusu, liany i kwiaty zapylane przez kolibry. Lasy chilijskie są domem do najmniejszych jeleni świata, zwanych pudu. Punta Arenas na południu to krajowe centrum rybołówstwa i przetwórstwa ryb. Chile jest liderem w produkcji mączki rybnej. Chile razem z Argentyną sprawuje kontrolę nad Ziemią Ognistą. Nazwa tej wyspy wzięła się od licznych małych ognisk wzniecanych przez lud Jaganów, który w surowym klimacie polował na lwy morskie i zbierał skorupiaki. Jaganowie podzielili los kilku innych okolicznych ludów, które nie wytrzymały konkurencji ze strony białych. Ostatnia Jaganka czystej krwi zmarła w dwa tysiące dwudziestym drugim. Na pustyni Atakama zlokalizowano największe wysypisko odzieży na świecie. Na niegościnnym terenie składuje się ponad czterdzieści tysięcy ton ubrań, które rozłożą się dopiero za kilkaset lat, ale chemikalia z nich zatruwają glebę już teraz. W Chile buduje się liczne obserwatoria astronomiczne ze względu na doskonałe warunki atmosferyczne na niegościnnych terenach. Jednym z nich jest Paranal, w którym naukowcy pracują na zestawie czterech dużych teleskopów, dzięki którym można obserwować obiekty świecące cztery miliardy razy słabiej niż te, które możemy dostrzec gołym okiem. Duży wkład w rozwój nauki chilijskiej miał Polak Ignacy Domejko. Zaczynał jako wykładowca na prowincji, a skończył jako reformator szkolnictwa wyższego w całym kraju. Domejko odkrywał złoża węgla, srebra, złota i miedzi. Aktywizował na rzecz praw Indian. Opracował pierwszą mapę geologiczną Chile, krajową sieć meteorologiczną i wodociągi w Santiago. Przez szesnaście lat był rektorem Uniwersytetu Chilijskiego. Na cześć Domejki nazwano pasmo w Andach, miasteczko w Antofagaście, planetoidę dwa siedem osiem cztery i gatunek dinozaura. trzy tysiące sześćset kilometrów od Chile znajduje się Wyspa Wielkanocna, która została anektowana w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym na mocy traktatu z tubylcami. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym Rapanuińczycy otrzymali obywatelstwo Chile, pielęgnują swoją kulturę i odnawiają zabytki. Wysepka ma status specjalnego terytorium, pozostając w granicach prowincji Valparaiso. Araukana to rasa drobiu ozdobnego, która jest w stanie znosić niebieskie jaja. Barwa ta pochodzi od barwnika powstającego w wyniku rozpadu hemoglobiny. Araukanę da się hodować w naszym klimacie. Państwo to znajduje się wzdłuż pacyficznego pierścienia ognia. Na terytorium Chile znajduje się trzy tysiące wulkanów, z czego trzydzieści sześć jest aktywnych.
Indiańskie mumie z Chinchorro są najstarszymi na świecie. Ich wiek ocenia się na osiem tysięcy lat, a naukowcy odnajdują je na pustyni Atakama. Miasto Valvidia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym padło ofiarą najsilniejszego odnotowanego trzęsienia ziemi o sile dziewięć i pół stopnia w skali Richtera. Zginęło trzy tysiące osób, a dwa miliony straciło domy. Na jednej z wysp archipelagu Juan Fernandez w wieku osiemnastym rozbił się Szkot Aleksander Selkirk. Jego historia posłużyła jako inspiracja dla przypadków Robinsona Crusoe. Obydwaj panowie mają na wspomnianym archipelagu wyspy nazwane na swoją cześć. Cueca to narodowy taniec chilijski wykonywany w akompaniamencie akordeonu, gitary i perkusji. Taniec ten charakteryzuje się zalotną choreografią, rytmiczną pracą nóg i ekspresyjnymi gestami. Wykonuje się go w strojach ludowych. T trzydzieści pięć Pian to lekki samolot akrobacyjny i szkoleniowy produkowany w Chile od lat osiemdziesiątych. To jednopłatowy dolnopłat o maksymalnej prędkości czterysta dwanaście kilometrów na godzinę. Był używany także przez Hiszpanię. Chilijskie wojska reprezentacyjne używają mundurów i hełmów podobnych do tych stosowanych w Niemczech w latach czterdziestych. Jednak dla chilijskich wojskowych zdecydowanym wzorem do naśladowania była nie Trzecia Rzesza, a Królestwo Prus, które zjednoczyły Niemcy i pokonały Francję. Emil Korner, przybyły do Chile w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym, zreformował chilijskie siły zbrojne i na wzór niemiecki przyjął system szkoleniowy, logistyczny, pobór, stopnie, wyposażenie, uzbrojenie, a nawet orkiestrę. Do majko wojskowości wrócił do Europy w tysiąc dziewięćset dziesiątym. Walczył w Wielkiej Wojnie, podczas której zabiegał o neutralność Chile. Zmarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym i pochowano go w Santiago. osiemdziesiąt procent lodowców Ameryki Południowej znajduje się w Chile. Aby zapobiec ich topnieniu, masy lodu pokrywa się metalowymi konstrukcjami, które wykorzystują białe geowłókniny chroniące przed promieniowaniem słonecznym. W Chile opracowuje się szereg technologii odzyskiwania i ponownego wykorzystywania materiałów z odpadów. Modulab wykorzystuje odpady odzieżowe, stare banery i plakaty do produkcji artykułów domowych. Firma Imeco wytwarza na przykład donice i podstawki z octanu celulozy, który pozyskuje z wypalonych petów. Green Bricks oferuje materiały budowlane z przetworzonego plastiku. Mauricio Spheres opatentował cegły wytwarzane z popiołu z elektrowni. Są one cztery razy twardsze od glinianych, a w procesie ich produkcji nie wymaga się wypalania. W planach jest ich eksport do Kolumbii i Ekwadoru. Od momentu uzyskania niepodległości przybrzeżny pasek na zachód od Argentyny trochę się wydłużył. Po zwycięstwie w wojnie o Saletrę w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym Chile zaanektowało boliwijską prowincję Litoral i peruwiańską Tarapacá. Z tego powodu obydwa wspomniane kraje mają napięte stosunki z Santiago. Kilka lat wcześniej udało się przejąć w pełni kontrolę i zdławić powstanie na terenach na południe od rzeki Biobio, które Zamieszkiwali Mapucze. Kreolscy osadnicy wraz z europejskimi imigrantami rozpoczęli na dużą skalę budować osady, przejmować ziemię pod uprawy i wydobywać złoto. Stosunki Mapuczy z Chile po dziś dzień negatywnie rzutują na politykę wewnętrzną kraju. Chiloe wraz z okolicznymi wyspami tworzy archipelag, który przed laty był ostoją hiszpańskiej obecności w Chile. Były to jedyne tereny na południe od Biobio, które udało się Europejczykom skolonizować. W czasie walk o niepodległość była to twierdza royalistów, która się poddała dopiero w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym. Na listę dziedzictwa UNESCO wpisano miejscowe kościoły zbudowane w lokalnym chilotańskim stylu, łączącym europejską stylistykę z rodzimymi metodami budowy i materiałami, jakimi są lokalne gatunki drewna. Cechą charakterystyczną tych budowli są łuki, sklepienia i jaskrawe barwy. Ziemniaki co prawda wywodzą się z Peru, gdzie je także udomowiono, ale to właśnie w Chile najwcześniej zaczęto spożywać jego dzikie odmiany. Na stanowisku archeologicznym Monteverde znaleziono resztki ziemniaków sprzed trzynastu tysięcy lat. Chilijskie pyry charakteryzują się bogatą kolorystyką skórki, miąższu, gamą kształtów, rozmiarów czy preferencji glebowych. Jednak odmiany z Chile hoduje się głównie w U S A i krajach BRICS niż w ich ojczyźnie. Chilihueke były hipotetycznym gatunkiem wielbłądowatych, których Indianie używali między innymi do ciągnięcia pługów. Wyginęły do osiemnastego wieku, prawdopodobnie na skutek wyparcia ich przez owce i bydło. Badania genetyczne kości z wyspy Mocza udowodniły, że były to po prostu udomowione guanako. Najdalej wysunięte na południe osady ludzkie zostały założone przez Chilijczyków. Pierwszą była Fuerte Bulnes, założona w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim w celu umocnienia chilijskiej zwierzchności nad cieśniną Magellana i ochroną tego szlaku. Została jednak szybko opuszczona na rzecz Punta Arenas, a po stu latach odbudowana jako park historyczny. W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku wybudowano Puerto Williams na wyspie Navarino. Stolica regionu Antarktyda i Chilijska to najdalej wysunięte na południe miasto świata. Pod nią są chilijskie osady Puerto Toro oraz Villa La Estrellas na antarktycznej wyspie Świętego Jerzego. W sekcji komentarzy można zaproponować kraj do omówienia w przyszłości.